Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. W imieniu całej ekipy z CryptoMining życzę Wam zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że większość z Was ten rok dwudziesty pierwszy wyszła sporo na plusie. Jesteście zadowoleni i oby tak było, w... musi tak być. Nie oby tak było, tylko musi tak być w dwa tysiące dwudziestym drugim, żebyśmy dalej zarabiali na kryptowalutach i zgarniali airdropy. Także też Wam tego życzę, żebyście dobrze, yy, dobrze trafiali, dobre projekty, zgarniali fajne airdropy. A nowe osoby, jeżeli jeszcze nie, nie weszły po prostu w rynek kryptowalut, to żeby zaczęły się po prostu uczyć, przyglądać, zacząć próbować od darmowych y, jakichś y, miejsc, gdzie można jakoś zamoczyć te nogi w kryptowalutach. Tego Wam życzę, żebyście spróbowali, y, odważyli się i, i żeby Wam też się powiodło, bo to jest rynek dla cierpliwych i, no i trzeba też trochę się podszkolić, poduczyć i, i pilnować swoich finansów. Także jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się. Cześć!